Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was naprawdę na taki bardzo króciutki filmik z czyszczenia. No i to właśnie nie wiem, bo różnie na to mówią. Stołka, pufki, taborecika. No ja na to mówię taki mały stołeczek, a u Was, no nie wiem, zauważyłam, że co rejon w Polsce to się inaczej na to mówi. W każdym razie prezentował się przed czyszczeniem, tak jak widzieliście, tam była taka plama niewiadomego pochodzenia, więc dla pewności, żeby zniknęła, to potraktowałam ją wodą utlenioną. I zawsze jak używacie czy octu, czy wody utlenionej, czy w ogóle jakiegoś płynu, którego używacie pierwszy raz, zróbcie test na jakiejś takiej małej, niewidocznej powierzchni. Tutaj na szczęście absolutnie nic się z tym materiałem nie zrobiło, więc swobodnie mogłam tą wodę utlenioną wykorzystać. I też sobie pomogłam w wyczyszczeniu całego tego stołka odkurzaczem piorącym i jako płynu czyszczącego użyłam nadwęglanu. Można to również zrobić bez odkurzacza, szczoteczką, potem tylko porządnie osuszyć ręcznikami papierowymi czy jakimiś ścierkami, żeby po prostu nie zostawić takiej rzeczy bardzo mokrej. No ale skoro mam ten odkurzacz, no to wiecie, no pomagam sobie <laughs> takimi rzeczami. Pamiętajcie, że zawsze warto na jakieś plamy najpierw wykorzystać to, co mamy w domu, na przykład ocet świetnym jest odplamiaczem, czy tak jak w tym przypadku woda utleniona. A tak prezentuje się po czyszczeniu, wszystko jest wyczyszczone, bez żadnych plam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, papa.